Centralne pole grawitacyjne. Będę chciał Wam teraz przybliżyć informacje dotyczące tego rodzaju pola, ale tylko te z nich, które są niezbędne podczas rozwiązywania zadań rachunkowych. Otóż oddziaływania grawitacyjne są to podstawowe oddziaływania w przyrodzie. Każde dwa ciała posiadające masy przyciągają się siłami grawitacji. I tak, jeśli ciało znajduje się w odległości jedno od drugiej większej, działa mniejsza siła grawitacji, na mniejszej odległości ta siła wzrasta, ma wartość większą. Opisał zjawisko po raz pierwszy Isaac Newton i podał prawo powszechnej grawitacji, które czytamy. Siła grawitacji między dwoma ciałami zależy wprost proporcjonalnie od iloczynu ich mas, a odwrotnie proporcjonalnie od kwadratu odległości między nimi. Dotyczy to ciał kulistych, a takie we wszechświecie przede wszystkim występują. No i stała grawitacji występująca w tym prawie. Gdy masę M będziemy swobodnie zostawiali w polu grawitacyjnym, na przykład Ziemi, to ta masa od momentu, kiedy staje się swobodna, zacznie poruszać się w kierunku Ziemi po prostej, która przejdzie przez środek Ziemi. Te proste są liniami, na których leżą siły grawitacji wówczas działające na ciało. Nazywamy je liniami sił pola grawitacyjnego. Ponieważ linie sił pola grawitacyjnego przecinają się w jednym punkcie, w centrum pola grawitacyjnego, stąd nazwa pole centralne. W odległości R1 siła grawitacji wygląda tak, w odległości R2 inaczej. Zmieniło się R2. I teraz wprowadzę pojęcie średniej geometrycznej dwóch wielkości. Będzie ona nam potrzebna w dalszych rozważaniach. Z matematyki znamy pojęcie średniej arytmetycznej. Średnia arytmetyczna dwóch wielkości A i B jest to stosunek A plus B do dwójki. A plus B dzielone przez 2. Średnia geometryczna wygląda inaczej. Jest to pierwiastek z iloczynu tych dwóch wielkości A i B. U nas F1 i F2. Podstaw F1 i F2, wyciągnij pierwiastek i otrzymasz taką wartość. Z tej wartości za chwilę skorzystamy. Zwróć uwagę na to, że jeśli ciało zostało swobodnie zostawione w polu grawitacyjnym, podlega działaniu rosnącej siły grawitacji, czyli jego energia kinetyczna rośnie. A wiemy, że przyrost energii kinetycznej ciała jest równy pracy siły wówczas na ciało działającej. Tą siłą jest siła grawitacji w naszym przypadku. Ale która? Ta na początku czy na końcu? One się znacznie różnią. Doświadczenie pokazuje, że Należy w tym równaniu podstawić średnią geometryczną. No i delta R, czyli R2 minus R1. Pozbywam się nawiasu, upraszczam R2, potem R1 i mam takie dwa wyrażenia. Zwróć uwagę, że każde z nich opisuje w pewien sposób stan ciała o masie m w polu grawitacyjnym ciała o masie m duże, ze względu na R1. Te wielkości, te wyrażenia stają się od tego momentu dla nas istotne. One opisują stan ciała w polu grawitacyjnym. Definiujemy energię potencjalną grawitacji w centralnym polu. To jest to wyrażenie GMM przez R ze znakiem minus. Ktoś powie GMM i R dodatnie, to energia potencjalna ujemna. Z matematyki wiecie, że różnica dwóch wielkości ujemnych może być dodatnia. I tak będzie z polem grawitacyjnym, z energią potencjalną grawitacji. Porządkuję te dwa wyrażenia. Drugie ze znakiem minus na początku, no to chcę, żeby była różnica między wielkością na końcu i na początku, to przed wyrażeniem pierwszym dwa razy muszę wstawić minus. I teraz możemy napisać, że jest to różnica energii potencjalnej grawitacji na końcu i początku. I to jest zmiana energii potencjalnej grawitacji w centralnym polu grawitacyjnym. Skoro zdefiniowaliśmy w ten sposób energię potencjalną grawitacji, to zwróć uwagę na taką rzecz. Masa M, jeśli zbliża się do masa M małe, jeśli zbliża się do masy M duże, to zwiększa swoją energię kinetyczną. A co się dzieje wówczas z energią potencjalną grawitacji? A no popatrz. R jest w mianowniku i to R maleje. Zatem GMM przez R rosłoby, ale ze względu na znak minus to maleje. Czyli mamy sytuację, w której energia kinetyczna rośnie, a potencjalna grawitacji maleje i na odwrót. I zachodzi równość między zmianą jednej energii a drugiej. Wprowadzam jeszcze pojęcie energii mechanicznej układu. Jest to suma energii kinetycznej i potencjalnej grawitacji. W naszym przypadku będziemy mówili o energii mechanicznej ciała poruszającego się w polu grawitacyjnym. Możemy więc te dotychczasowe rozważania zapisać w postaci takiego sformułowania.
Gdy brak jest sił zewnętrznych działających na ciało i to, czego nie ma w tym zapisie, a ciało podlega tylko działaniu siły grawitacji, to zmiana energii mechanicznej jest równa zero. Czyli o ile wzrasta kinetyczna, to o tyle maleje potencjalna grawitacji. I na odwrót. To jest zasada zachowania energii mechanicznej. Dotyczy ona nie tylko dwóch ciał, ale dowolnego układu ciał, który jest zamknięty i nie działają na niego siły zewnętrzne. Mogą się zmieniać energie mechaniczne, kinetyczne, potencjalne grawitacji fragmentów tego układu, ale jeśli brak jest sił zewnętrznych, to energia mechaniczna całego układu jest stała. Jej zmiana jest równa zero. No i tutaj rozwiązujemy zadania. Jaki jest okres obiegu satelity wokół Ziemi? Satelity umieszczonego na wysokości 90 km na przykład nad powierzchnią Ziemi. Zasada zachowania energii nam w tym pomoże. A dlaczego satelita stacjonarny musi poruszać się tylko i wyłącznie w płaszczyźnie równika ziemskiego? Satelita stacjonarny to ten, który stacjonuje wciąż nad tym samym punktem Ziemi, wisi nad tym samym punktem, stacjonuje. Zastosujemy zasadę zachowania energii mechanicznej również wtedy, kiedy będziemy obliczali drugą prędkość kosmiczną. Ciało na początku ma energię mechaniczną taką jak tu. Na końcu oddalone na ogromną odległość od Słońca ma energię całkowitą równą zero. Zasada zachowania energii mechanicznej pozwoli rozwiązać również i ten problem.